Na terenie naszej gminy trwa akcja odbierania odpadów komunalnych wielkogabarytowych i to odpady komunalne w różnych miejscach naszych miejscowości są zgromadzone i w Dobrzykowicach takie miejsce było niedaleko Carrefouru koło stodoły. Ktoś te śmieci zapalił, czy też one same się zapaliły, bo tego w tej chwili jeszcze nie wiadomo. Więc takie składowisko tych odpadów komunalnych zapaliło się. Strażacy otrzymali zgłoszenie, że pali się stodoła. Jednak stodoła nie zajęła się od tych śmieci. Strażacy szybko sobie poradzili, ugasili pożar śmieci, zabezpieczyli też stodołę, żeby pożar się nie rozprzestrzenił. Udział w akcji ratowniczej biorą cztery wozy straży pożarnej, dwa wozy z Wrocławia i dwa wozy z O S P Kamieniec Wrocławski. W tej chwili trwa dogaszanie miejsca ognia. Dogaszany jest kontener, w którym były wyrzucane różne odpady komunalne. Tam było wiele plastików, wiele różnych rzeczy, które się łatwo paliły. No i w tej chwili strażacy przerzucają to wszystko, bo trzeba ten ogień dogasić do dna, żeby nie zostawić żadnego zarzewia. Nauka, która płynie z tego incydentu, jest taka, że nie wolno posadowić e, takich punktów e, selektywnej zbiórki odpadów komunalnych przy budynkach i w ogóle w miejscach, gdzie ogień może się rozprzestrzenić. Po prostu trzeba określić na terenie gminy, gdzie może taki kontener stanąć, e, żeby w razie pożaru ogień nie miał szansy przenieść się na inne e, miejsca, na inne budynki.